Cześć Wam, witam wszystkich, ja jestem Forever i zapraszam Was do kolejnego openingu. Moi drodzy, zanim zaczniemy filmik, no to informacja, że ten kałaszek jest dla Was do wygrania w StatTraku Field Tested Frontside Misty. Aby wygrać tego skina, wystarczy po prostu zostawić subskrypcję na tym kanale koniecznie, ponieważ skiny lądują właśnie do subskrybentów tego kanału. Po drugie, zostawić polubienie, oczywiście po obejrzeniu tego openingu, żebyście wiedzieli, za co tą łapkę dajecie, czy filmik Wam się spodoba, czy nie. No i trzecia rzecz, fajny jakiś naprawdę spoko, luzacki, super, hiper, mega cool komentarz z waszym oczywiście nickiem Steam, żebym wiedział, komu tego skina również daję. Także to tyle. Mam nadzieję, że kałaszek Wam się spodoba. Naprawdę jeden z też fajniejszych kałaszków. No i cóż, tyle. Zapraszam Was oczywiście na losowanko z poprzedniego odcinka. No i zapraszam przede wszystkim Was na opening. Trzymajcie się. Do zoba. Moi drodzy, jesteśmy w losowanku. Mam <laughs> nową stronkę do losowania, ponieważ tamte wcześniejsze się jakby troszkę skraszowały. No i mam stronkę, oczywiście to się ładowało wszystko w tle. Automatycznie wybrało zwycięzcę, także gratulacje dla Iwańczuksa. Czuks. <laughs> O kurczę, ale by było bum bum bum, <laughs> nick Iwańczuks. Także gratuluję, AWP bum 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 leci, mój drogi, do Ciebie. Tutaj komentarzyk przypinamy. Serdeczne gratulacje, no i czekam teraz na trading. Także zapraszam Was teraz, moi drodzy, do openingu. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Forever i zapraszam Was do kolejnego openingu ze strony geforce.skins na moim kanale. Moi drodzy, po pierwsze, jeśli chcielibyście doładować sobie konto, możecie też skorzystać oczywiście z mojego kodu FOREK, bądź możecie też wejść przez link zamieszczony w opisie pod tym filmem. Jeśli będziecie natomiast sobie doładować konto, możecie sobie doładować za pomocą PSC, blików, bitcoinów, przelewów G2A Pay i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj moją misją jest otworzyć kosę 1% na Crimson Weba. 1% jest to 1 ze 100, czyli 1 na 100 skrzynek powinien mieć kosę. I będę chciał sobie tutaj otwierać, żeby było prosto, że tak powiem, z kalkulacjami. Będę sobie otwierał po 5 akurat skrzyneczek. Zobaczymy, ile kos wypadnie, jeśli będę tak otwierał sobie po 5 skrzynek. Czy tutaj już mamy pierwsze 5. Lecimy z kolejną piątką. I tak do momentu, aż otworzymy 100 skrzynek i zobaczymy, czy faktycznie 1% szans będę miał. Chyba że po prostu 1%, wiadomo, że 1% szans tyczy się, gdybym otwierał powiedzmy 100 skrzynek naraz.
To wtedy łatwo byłoby to zrobić. A wiecie co? Otwórzmy 100. I zobaczymy. Jesteście na to gotowi? Bo 100 skrzynek jeszcze nie otwierałem. Może strasznie lagować. Otwórzmy sobie. Nie, nie jest możliwe <laughs> wydropienie kosy z tej skrzynki. Sprzedaj wszystko za 18. Strata. Wow. Otwórzmy może chociaż połowę tego. I tutaj patrzcie, <laughs> i tutaj poszła kosa. Czyli to sobie sprzedamy. Słuchajcie, z tej skrzynki, to jest właśnie dziwne. Jakbyście otwierali 100 skrzynek na raz, no to widzieliście, że nie poszło. No miałem 1% szans, 1% jest to strasznie mało, ale otworzyliśmy sobie 50. Łącznie otworzyliśmy, jak tutaj widzicie, 133 skrzyneczki. No i wypadła jedna kosa, także tą kosę sobie sprzedamy, żebyśmy mieli, że tak powiem, na otwieranie kolejnych <laughs> skrzynek. No 1% szans jest to możliwe, aczkolwiek no trzeba mieć naprawdę mega, mega szczęście, żeby taką kosę sobie odpalić. O, Gamma Doppler, kurde, tamten poleciał. O matko, strata 40 dolarów. I słuchajcie, jeśli taki pomysł Wam się podoba, to spróbujemy z tym sposobem. To już powinien być profit, no. Tym sposobem spróbowałbym otworzyć Wild Lotusa, czyli najdroższego kałacha w historii CSGO. I to zrobilibyśmy na kolejnym openingu. Także jeśli pomysł Wam się podoba, zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie oprócz właśnie waszego niku Steam i chęci wygrania skina z giveawaya. Dajcie znać, czy chcielibyście, żebym otworzył 100 takich, tylko po prostu byśmy otwierali po prostu po 5. Nie 100 naraz, tak jak w przypadku tej kosy, tylko po prostu po 5 skrzyneczek naraz. Przejdźmy sobie dalej do openingu. Otwórzmy sobie teraz może kostkę jakąś fajną, może z tej skrzyneczki coś tam dropnie. W co wątpię. Urban Mask, strata 20 dolarów. A nie. 3 dolki straty. Spoczko. Jakoś przeżyjemy. Zróbmy sobie otwarcie kolejnej i tutaj już chyba powinna być lepsza koska. Strata 4. W sumie nie jest jakaś tam duża strata, 5, prawie 5 dolarów. Nie jest źle, wam powiem szczerze. Otwórzmy sobie moją ulubioną skrzynkę na tej stronie. Ta i zaraz obok jest ta Exclusive z tym digielkiem. To są moje ulubione skrzyneczki, ponieważ stąd lecą naprawdę mega, mega fajne skiny. Otwórzmy sobie po 5.
I co z tego poleci? Nie spodziewałem się, że ten skin przyniesie nam profit jakikolwiek. Sprzedamy sobie wszystko. Tutaj chciałbym zdobyć przynajmniej jakiegoś tam Fire Serpenta, żeby było, wiecie, na plus. Non-Revolution. Jest Fuel Injector. Tutaj też sobie to sprzedamy. Zamkniemy sobie. Może otwórzmy sobie po 3, bo nie wiem, czy kto śledzi moje openingi, wie, że jeśli otwierałem po 3 skrzynki naraz, no to wypadały naprawdę mega fajne skiny, jak na przykład ten Empress. Bardzo fajnie. Sobie Empressa akurat zostawimy. Ostatnie 3 sztuki i lecimy sobie do tego ekskluzywa. O, wulkan jest. 3 kałaszki. Bardzo fajne kałachy. W sumie tą nową rewolucję mogę sobie akurat zostawić. No jest ten ekskluzyw. Otworzymy sobie tą skrzynkę. Jeśli będzie strata, sprzedamy i otworzymy sobie jeszcze jedną, bo będzie nas akurat na to stać. Chyba. No jednak nie, jednak zabrakło. <laughs> Spokojnie sprzedaliśmy sobie jednego kałaszka po to, żeby móc otworzyć jeszcze jedną skrzynkę. Tutaj też mamy Fire Serpenta, Dragon Lora, Howla do wygrania i zobaczcie, jest Empress. Czyli naprawdę spory, spory zysk. Będziemy mogli sobie otworzyć jeszcze jedną. Sprzedam go, bo mimo że zysk to wiecie, Battle Scarred. O, tutaj będzie Field Tested, coś czuję. Dobra, jest ok. Przejdźmy sobie do upgradera. Takie mamy akurat skiny w tejże chwili. Tego skina możemy sobie od 300 coś może. A spróbujmy sobie ulepszyć na tego flipa. Dało radę, uff. Fajno. Ulepszymy sobie tą kostkę, tak może nie 300, tylko 150. A losowo, a rękawiczki. U 45% nie sprawdziłem, ile będziemy mieli, ale kurczę, też siadło. Fajnie. Wulkana 100. Tutaj neonowej rewolucji. Tutaj już raczej nie siądzie, jest za mało, że tak powiem, za mały procent szans. Tego może weźmiemy sobie na 80. O, na tą AWP-kę. O kurde, jeszcze mniej. Nie siadło.
Dobra. Spróbuję może na 60, tak żeby mieć mniej więcej te 50. No dobra, powiedzmy, przesadziłem troszkę. Ale dobra, powiedzmy sobie. O, na tą emeczkę. Tutaj powinno siąść. No i siadło. Tak mniej więcej na 40% wydaje mi się, że opłaca się ulepszać. Tutaj już na 60 myślę, że damy radę. O! Ten Factory New. Spoczko. Fajnie siadło. No i ostatni. Tutaj weźmy sobie już tak naprawdę grubo na koskę. Zamykam oczy. Lecimy! I czyżby siadło? Nie siadło, co? Przegrałeś. <laughs> Kurde, jaka była przerwa między tym polem. Dobra. Takie mamy skiny, moi drodzy. Bardzo Wam serdecznie dziękuję, moi kochani, za obejrzenie tegoż openingu. Moi drodzy, nie wiem, czy widzicie, ale tutaj dostępny jest kałaszek Frontside Misty w StatTraku. A wiecie, co to oznacza, prawda? <laughs> Mam nadzieję, że wiecie. To oznacza właśnie, że tego skina wypłacam sobie ja. Biorę go, moi drodzy, dla Was. No i tak on wygląda, moi drodzy, w grze. Także mam nadzieję, że kałaszek Wam się spodoba. Przede wszystkim sub, przede wszystkim łapka i komentarz, bardzo fajny komentarz z Waszym nickiem na Steamie, aby któryś z Was go wygrał. Także z mojej strony to wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że opening Wam się spodobał. Dajcie znać, co o tym Lotusie sądzicie na kolejny opening. No i do zobaczenia właśnie w kolejnym openingu na kanale. Trzymajcie się. Cześć!